Cześć, dziś chciałem dla Was recenzować kolejną generację urządzenia z serii A od Samsunga. Przed Wami Samsung Galaxy A pięć dwa tysiące szesnaście. Na początku oczywiście przejdziemy do obudowy. Z dwóch stron mamy szkło Gorilla Glass wersji czwartej, czyli dokładnie to samo szkło, które jest montowane w S sześć i S siedem. To jest naprawdę bardzo mocne, więc nie musicie się martwić o to, że Wam pęknie czy się porysuje. Urządzenie to okala metalowa ramka. Wygląda ona naprawdę bardzo schludnie i jest bardzo ładna. Jest to bardzo dobry krok, ponieważ poprzednia generacja była wykonana cała z aluminium, a to mamy tylko taką wstawkę, jeżeli chodzi o ramkę. Jak wrócimy jeszcze raz na tył urządzenia, zobaczymy, że aparat wystaje znacznie mniej. Została tutaj zastosowana zupełnie inna optyka i ją zajmiemy się później. Dlaczego ten aparat mniej wystaje? To przez to, że mamy tutaj o wiele większą baterię i zajmuje ona znacznie więcej miejsca, dzięki czemu klapka teraz znajduje się znacznie wyżej i optykę można było schować w urządzeniu. Natomiast muszę teraz zwrócić uwagę na wymiary samego urządzenia, ponieważ są one dość dziwne i urządzenie to naprawdę niezbyt dobrze leży w dłoni. Mimo tego, że przekątna samego urządzenia to pięć i dwie dziesiąte cala, to jednak trzymanie tego urządzenia i dotykanie czegoś dalej na ekranie jest bardzo problematyczne i niekiedy moja dłoń dotykała części ekranu po prawej stronie, kciuk był już po lewej i chcąc coś dotknąć nie byłem w stanie, ponieważ wtedy urządzenie rejestrowało dwa dotknięcia i kliknięcie czegokolwiek było zupełnie niemożliwe, co jest bardzo dziwne, ponieważ w innych urządzeniach tego producenta takie coś nie występowało. Natomiast ekran zastosowany w tym urządzeniu to Super AMOLED, czyli perfekcyjne czernie, ponieważ są wtedy wyłączone piksele, jeżeli mamy czarny kolor. Idealnie odwzorowane barwy, są one bardzo żywe oraz kąty widzenia są po prostu idealne, więc jeżeli chodzi o ekran, ogromny, ogromny plus. Rozdzielczość tego ekranu to tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, czyli Full H D, a zagęszczenie pikseli na cal to czterysta dwadzieścia cztery, więc naprawdę jest ono ogromne i nie sposób dojrzeć tutaj pojedynczych pikseli, gdy przyłożymy urządzenie do naszego oka. Podzespoły tego urządzenia są również ciekawe. Exynos siedem pięć osiem zero o taktowaniu jeden przecinek sześć gigaherca, jest to ośmiordzeniowa jednostka Cortex A pięćdziesiąt trzy. Procesor ten radzi sobie bardzo dobrze z procesami na tym urządzeniu, no to niekiedy Android się zatnia, to raczej wina TouchWiza, a nie samego procesora. Układ graficzny to Mali T siedem dwa zero M P dwa, czyli naprawdę bardzo dobra jednostka. Graliśmy na tym urządzeniu w naprawdę bardzo wymagające gry, na przykład takie jak G T A Liberty City Stories. Nie było żadnego problemu, jeżeli chodzi o rozgrywkę, była ona bardzo płynna, przyjemna. Natomiast po rozgrywce, gdy chcieliśmy wejść do menu samego urządzenia, to rzeczywiście wtedy trzeba było poczekać chwilę, żeby procesy gry się pozamykały i zmieniły priorytety na te systemowe. Natomiast za pamięć podręczną służą nam dwa gigabajty pamięci RAM. Wartość może dość mała, natomiast to jest nadal średniak, więc nie możemy tutaj oczekiwać nie wiadomo czego. Te dwa gigabajty w zupełności wystarczają do podstawowych czynności, Nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o utrzymywanie aplikacji w tle. Natomiast sam system to Android w wersji pięć jeden jeden Lollipop z nakładką touchwizz. Jak wiecie, nie jestem fanem tej nakładki, natomiast jest ona dość odchudzona i tutaj radzi sobie w miarę dobrze. Rzeczywiście czasem zdarzy się jakieś zacięcie, animacja się przytnie, natomiast ogólnie wszystko działa w porządku. Mamy też możliwość personalizacji tej nakładki, jeżeli chodzi o ikony, o motywy, więc dla każdego coś dobrego. Natomiast jeżeli ktoś nie będzie chciał z niej korzystać, nie ma żadnego problemu, zawsze możemy zainstalować innego launchera. Pamięć wbudowana w to urządzenie to szesnaście gigabajtów. Dla użytkownika zostaje około jedenastu do dwunastu, więc do podstawowego użytkowania wystarczy w zupełności. Natomiast mamy tutaj też slot na kartę microSD, który znajduje się w szufladce po prawej stronie urządzenia. Tam też jest wejście na kartę nano SIM. Karta S D do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Przejdźmy teraz do optyki tego urządzenia, bo jest ona naprawdę bardzo dobra. Aparat ma matrycę o rozdzielczości trzynastu megapikseli, która radzi sobie naprawdę genialnie. Zdjęcia wychodzą bardzo ostre, są naprawdę bardzo dobrze odwzorowane barwy. Mamy też możliwość zrobienia zdjęć H D R, również jest optyczna stabilizacja obrazu i w miarę szybki autofokus. Więc do podstawowych zdjęć naprawdę w zupełności wystarczy i nawet jakieś zdjęcia takie półprofesjonalne bylibyśmy w stanie zrobić. Przysłona tego aparatu to jeden dziewięć, więc nawet zdjęcia w dość ciemnej aranżacji, w ciemnym pomieszczeniu będą wychodziły naprawdę nieźle, ponieważ bardzo dużo światła będzie wpadało na matrycę. Natomiast ogniskowa tego obiektywu to dwadzieścia osiem milimetrów, więc ani za szeroko, ani za wąsko, standardowo. Oczywiście link do paczki zdjęć zrobionych tym urządzeniem znajduje się w opisie tego materiału. Jeżeli byście chcieli coś nagrać tym urządzeniem, nie ma takiego problemu, obsługuje on rozdzielczość Full H D do maksymalnie trzydziestu klatek na sekundę. Natomiast dla miłośników selfie czy innych zdjęć przednim aparatem nie będą oni również zawiedzeni. Matryca o rozdzielczości pięć megapikseli robi naprawdę dobrej jakości selfie. Nie są one może jakoś bardzo szczegółowe, ponieważ to urządzenie nie jest stricte do selfie. Natomiast przysłona jeden dziewięć i ogniskowa dwadzieścia cztery robi swoją robotę. I teraz czas na baterię, która jest naprawdę bardzo dobra w tym urządzeniu. Jak już wspominałem wcześniej, jest to trzy tysiące miliamperogodzin i spokojnie na tym urządzeniu przy włączonym L T E i jasności prawie że na maksymalnej wartości wytrzyma to urządzenie około sześć i pół godziny. Natomiast jeżeli wymienimy L T E na Wi-Fi, to nawet do ośmiu godzin. I to bez żadnego problemu. Naprawdę to jest ogromny plus tego urządzenia, bo mało urządzeń, nawet flagowców, wytrzymuje tak długi czas na baterii. I kolejną ciekawą sprawą w tym urządzeniu jest czytnik linii papilarnych. Jest to ciekawy dodatek od Samsunga, ponieważ nie był on w poprzednim urządzeniu, a już w tym jest. Czytnik ten nie działa zbyt dobrze, a powiedziałbym właśnie, że nawet raczej miernie, ponieważ mój palec odczytuje za drugim, trzecim, nawet czasem i piątym razem, a tak chyba raczej nie powinno być. Natomiast jest i każdy będzie mógł z niego skorzystać. Natomiast mam taki mały dla Was tak zwany protip. Jeżeli skonfigurujecie swój palec jako trzy i robicie to pod różnymi kątami, to macie praktycznie osiemdziesiąt procent szans, że odblokujecie urządzenie za pierwszym razem.
Odpowiadając na Wasze pytania.
Tak, urządzenie to palcuje się niemiłosiernie. Mimo tego, że jest tutaj Gorilla Glass, oczywiście na kolorze białym nie jest to tak bardzo widoczne, natomiast jak teraz widzicie, na wyłączonym ekranie mamy kolor w miarę czarny, po prostu ciemny i te odciski palców są widoczne. O T G działa wyśmienicie. Możemy bezproblemowo podłączyć jakiegokolwiek pendrive'a poprzez specjalną przejściówkę i Samsung go od razu odczyta i włączy eksplorator plików, byśmy mogli dokładnie zobaczyć, jakie pliki znajdują się na tym urządzeniu. Co do głośnika, jest on w porządku, nie trzeszczy, ale też nie jest nie wiadomo jak bardzo dobrej jakości. Po prostu działa i wydaje dźwięk i to jest w sumie chyba w tym najważniejsze.
Samsung Galaxy A pięć to naprawdę bardzo ciekawe urządzenie. Mimo tego, że jest średniakiem, oferuje nam naprawdę bardzo dobre podzespoły, świetny ekran, bardzo dobry aparat i genialną wręcz baterię. Natomiast czy jest wart tysiąc pięćset złotych? W podobnej klasie cenowej możecie kupić Sony Xperia M pięć. Jej porównanie macie w tej karcie. I to tyle w tym materiale. Serdecznie dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego urządzenia, zadawajcie je w komentarzu poniżej, ewentualnie na Facebooku bądź Twitterze. Linki do tych mediów społecznościowych macie w opisie. A jeżeli nie chcesz przegapić naszych kolejnych materiałów, zasubskrybuj ten kanał. Po prostu. Czołem!